Rosja nie posiada może tak sprawnej i nowoczesnej gospodarki jak Unia Europejska, nie rozwija się też tak mocno technologicznie jak Chiny czy Korea Południowa. Cały czas jest jednak bardzo ważnym regionalnym mocarstwem, z którym każdy musi się liczyć. Mocarstwem, które potrafi wpływać na wiele regionów świata. Udaje jej się to osiągnąć w najprostszy i najtańszy sposób, czyli dzięki swojej armii. Chociaż jeśli chodzi o swoje P K B, znajduje się poza pierwszą światową dziesiątką, za takimi krajami jak Kanada, Korea Południowa czy nawet Włochy. Ale już w rankingu prowadzonym przez serwis Global Firepower, który ocenia siłę armii poszczególnych krajów, Rosja stale zajmuje drugie miejsce, ustępując jedynie Stanom Zjednoczonym. Jak wyposażona jest ta druga najpotężniejsza armia świata? W tym materiale przyjrzymy się jej najnowocześniejszemu sprzętowi, czyli takiemu, który wszedł na stan armii Federacji Rosyjskiej w dwudziestym pierwszym wieku. Tu sto sześćdziesiąt M dwa to najnowsza modernizacja rosyjskiego ponaddźwiękowego bombowca strategicznego dalekiego zasięgu. O ile pierwsza wersja Tu sto sześćdziesiąt produkowana była już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, to w styczniu dwa tysiące siedemnastego rosyjskie Ministerstwo Obrony zdecydowało o przebudowie floty Tu sto sześćdziesiąt do znacznie zmodernizowanej, niemal pod każdym względem, lepszej wersji Tu sto sześćdziesiąt M dwa. Mimo tej modernizacji, w tym przypadku siły rosyjskie pozostają w tyle za rozwojem tej klasy uzbrojenia za Stanami Zjednoczonymi. U S A planuje w połowie lat dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku wprowadzenie do służby zupełnie nowego bombowca strategicznego o obniżonej wykrywalności Northrop Grumman B dwadzieścia jeden Raider. Zmodernizowany Tu sto sześćdziesiąt ma zasięg ponad dwunastu tysięcy kilometrów na jednym tankowaniu i osiąga prędkość w machach dwa i pięć setnych, czyli około dwa tysiące dwieście kilometrów na godzinę. Czołg ten, podobnie jak wiele innych rodzajów uzbrojenia, został po raz pierwszy zaprezentowany publicznie na paradzie z okazji Dnia Zwycięstwa w Moskwie dziewiątego maja dwa tysiące piętnastego roku. T czternaście jest jednym z produktów bazujących na koncepcji uniwersalnego podwozia ciężkich pojazdów bojowych Armata. Cechą odróżniającą ten czołg od wcześniejszych rosyjskich konstrukcji jest bezzałogowa wieża czołgu, co w połączeniu z odseparowaniem załogi od składu amunicji powinno znacząco podnieść przeżywalność załogi na polu bitwy w razie trafienia tej jednostki. Zasięg operacyjny czołgu to około pięćset kilometrów. Głównym uzbrojeniem jest nowa, gładkolufowa armata dwa A osiemdziesiąt dwa kaliber sto dwadzieścia pięć milimetrów. To także jeden z najszybszych czołgów współczesnego pola walki. Pojazd rozpędza się podobno nawet do prędkości dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Okręt podwodny projektu dziewięćset pięćdziesiąt pięć K pięćset czterdzieści dziewięć Kniaź Władimir. Najnowszy rosyjski typ podwodnego okrętu atomowego czwartej generacji o napędzie nuklearnym. Wiadomo już, że okręt ten jest skutecznym nośnikiem najnowszych rosyjskich rakiet balistycznych Buława. Pojedyncza jednostka tej klasy może być uzbrojona w aż szesnaście takich pocisków balistycznych, z których każdy może przenosić od czterech do sześciu głowic termonuklearnych. W sumie oznacza to naprawdę przerażającą siłę ognia. Okręt bez wynurzania się jest w stanie wystrzelić i zaatakować dowolny cel na ziemi za pomocą łącznej liczby nawet dziewięćdziesięciu sześciu głowic termonuklearnych. Jego maksymalna prędkość to czterdzieści sześć kilometrów na godzinę. Co prawda czołg T dziewięćdziesiąt w pierwszej wersji pojawił się na uzbrojeniu sił zbrojnych Rosji jeszcze w ubiegłym wieku, to jednak okazała się to konstrukcja podatna na daleko idące modernizacje i usprawnienia, czego wynikiem jest najnowsza odmiana tego czołgu T dziewięćdziesiąt M Proryw. W swojej aktualnej odmianie, zaprezentowanej w dwa tysiące siedemnastym roku, wyposażony on został w wielowarstwowy pancerz nowej generacji, wspomagany przez elementy pancerza kreatywnego K S dwadzieścia trzy Relikt, co jest rozwiązaniem lepszym i cięższym od pancerza Kontakt. Z innych nowości w wersji M warto też wymienić nowy system kontroli ognia, system nawigacji satelitarnej i nowoczesny system kontroli środowiska. Pociski balistyczne krótkiego zasięgu instalowane na mobilnej platformie samochodowej. Oficjalnie, zgodnie z traktatem I N F, pociski tego typu nie mogą mieć większego zasięgu niż pięćset kilometrów. Jednak znany jest fakt zejścia tej rakiety z wyznaczonego toru podczas prób poligonowych, w efekcie czego Iskander M spadł w miejscu znajdującym się w odległości ponad sześciuset osiemdziesięciu kilometrów od miejsca wystrzelenia. Stanowi to pośredni dowód na to, że Rosjanie nie dochowują postanowień traktatu I N F, a Iskander M jest de facto pociskiem średniego, a nie krótkiego zasięgu. Pociski Iskander M, ze względu na możliwość osiągania naprawdę dużych prędkości, są uznawane za jedne z trudniejszych do przechwycenia i neutralizacji. Nastroju nie poprawia fakt, że praktycznie cała Polska znajduje się w zasięgu głowic bojowych Iskanderów M stacjonujących w rosyjskim obwodzie kaliningradzkim. Iskandery mają stanowić duże zagrożenie przede wszystkim dla amerykańskich i europejskich lotniskowców. Broń ta może przenosić zarówno głowice konwencjonalne, jak i nuklearne.
W tym przypadku to nie samolot jest interesujący, lecz podwieszony pod nim hipersoniczny pocisk rakietowy, zwany również kinżałem. Za pomocą tego pocisku rosyjska armia może razić cele znajdujące się w promieniu nawet od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy kilometrów od miejsca wystrzelenia. W praktyce oznacza to, że pocisk ten wystrzelony z operujących na wodach międzynarodowych lub z terytorium rosyjskiego, w tym z obwodu kaliningradzkiego, może osiągnąć cele znajdujące się praktycznie w całej kontynentalnej Europie. Prędkość pocisku w różnych fazach lotu może dochodzić do dziesięciu machów. Masa jego głowicy bojowej to czterysta osiemdziesiąt kilogramów. Pocisk ten może przenosić zarówno ładunki konwencjonalne, jak i nuklearne. Warto jednak zauważyć, że stosowane przez Rosjan określenie hipersoniczny nie jest w tym przypadku do końca prawidłowe, dlatego że wysokie prędkości są uzyskiwane w sposób podobny jak w przypadku rakiet balistycznych, a znaczna prędkość jest nadawana niejako przez samolot nosiciel tej broni. Nie jest to więc pocisk hipersoniczny w pełnym znaczeniu tego słowa, co nie znaczy, że jest przez to mniej niebezpieczną bronią. To także jedna z najnowocześniejszych konstrukcji tego typu służących obecnie w wojsku. Daleka modernizacja samolotu Su dwadzieścia siedem. Mimo podobnego wyglądu samego płatowca, Su trzydzieści pięć S od Su dwadzieścia siedem odróżnia niemal wszystko, począwszy od większej długości i rozpiętości skrzydeł, poprzez większą o dwie tony masę własną, mocniejszy silnik z wektorowanym ciągiem i znacznie nowocześniejszy radar, umożliwiający śledzenie nawet trzydziestu celów jednocześnie, z możliwością jednoczesnej próby zestrzelenia ośmiu z nich. Maksymalna prędkość samolotu to dwa tysiące czterysta kilometrów na godzinę, a jego zasięg to trzy tysiące sześćset kilometrów. Jest to pierwszy rosyjski samolot myśliwski piątej generacji, wcześniej znany pod nazwą P A K F A lub T pięćdziesiąt, co było oznaczeniem eksperymentalnym. Jak wszystkie tego typu samoloty, jest płatowcem o obniżonej wykrywalności. Wydaje się jednak, że w przypadku Su pięćdziesiąt siedem maksymalne obniżenie sygnatury radiolokacyjnej nie było priorytetem konstruktorów. Zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę, że Su pięćdziesiąt siedem jest przystosowany do przenoszenia większej liczby podwieszanego uzbrojenia niż zachodni konkurenci klasy Stealth. A samo podwieszenie czegokolwiek wydatnie wpływa na zwiększenie echa radiolokacyjnego samolotu. Warto też dodać, że Rosja dosyć powoli wprowadza do służby tę konstrukcję. Pierwsze maszyny weszły do oficjalnej służby zaledwie w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku.
Nowy typ niewielkich korwet rakietowych na wyposażeniu rosyjskiej marynarki to okręty tyleż nieduże, wyporność nieco poniżej tysiąca ton, co bardzo niebezpieczne, głównie dlatego, że stanowią platformę bojową dla kierowanych pocisków rakietowych Kalibr N K. W istocie rakiety Kalibr są odpowiedzią na amerykańskie przeciwokrętowe kierowane pociski Tomahawk. Obecnie rosyjska armia korzysta z dwunastu korwet tego typu. Ostatecznie ma ich być piętnaście. Wprowadzony do służby w dwudziestym pierwszym wieku międzykontynentalny pocisk balistyczny R S dwadzieścia cztery Jars jest jedną z najpotężniejszych broni w arsenale rosyjskich wojsk strategicznych. W istocie mamy tu do czynienia z rozwojową wersją systemu Topol M o zasięgu około dziesięciu tysięcy kilometrów, zdolnego do przenoszenia głowic termojądrowych typu M I R W do sześciu głowic w jednej rakiecie. W służbie są od dwa tysiące dziesiątego roku. Z racji młodego wieku wiele danych na temat tego sprzętu pozostaje tajnych. Według aktualnych informacji pocisk może przenosić od trzech do czterech głowic o mocy nawet pięciuset kiloton każda lub czterech do sześciu głowic o mocy stu pięćdziesięciu kiloton. Cechą wyróżniającą te rakiety na tle wielu innych rakiet samosterujących jest ich obniżona wykrywalność. Zasięg to zależnie od źródła od trzech tysięcy do nawet pięciu tysięcy kilometrów, a dokładność trafienia w cel to zaledwie sześć do dziewięciu metrów. Biorąc pod uwagę, że mogą one przenosić głowice konwencjonalne o masie czterystu pięćdziesięciu kilogramów, te dziewięć metrów nie robi zbyt dużej różnicy. Pociski te w czasie lotu wykorzystują rosyjski system naprowadzania satelitarnego GLONASS. Broń ta pozostaje w służbie już od dwa tysiące dwunastego roku. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku Rosjanie poinformowali o wejściu do służby pierwszego pułku uzbrojonego w hiperdźwiękowe rakiety Awangard. Jednak poza lakoniczną informacją o samych pociskach nie wiadomo o nich praktycznie nic, bo opublikowane przez rosyjskie Ministerstwo Obrony wizualizacja separacji pocisku Awangard od rakiety balistycznej to zbyt mało, by móc napisać cokolwiek konkretnego o tej broni. Pocisk ten rzekomo ma zachować zdolności manewrowania przy prędkości dwudziestu machów podczas schodzenia z orbity, co wydaje się o tyle nieprawdopodobne, że każdy obiekt schodzący z orbity jest otoczony gorącą, zjonizowaną plazmą, która zakłóca jakąkolwiek możliwość namierzania, nawigacji, komunikacji z satelitami nawigacyjnymi, czy w ogóle wysyłania i odbioru jakichkolwiek sygnałów. Problem doskonale znany z powrotów lądowników kosmicznych. Pociski te weszły do służby w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Zdaniem rosyjskich oficjalnych, czyli propagandowych źródeł, nowy rosyjski system przeciwlotniczy i przeciwrakietowy S czterysta Triumf jest w stanie zestrzelić wszystko, co znajdzie się w powietrzu w zasięgu czterystu kilometrów. Jednak faktyczny potencjał bojowy tych wyrzutni jest oceniany znacznie niżej. Przede wszystkim jego zdolność namierzania celów powietrznych dotyczy tylko samolotów i innych jednostek latających przemieszczających się na odpowiednio dużym pułapie. Tym wyższym, im dalej cel ma być namierzany przez S czterysta. Szacowany koszt jednej jednostki tego systemu to aż trzysta milionów dolarów. Ta nowoczesna armatohaubica to następca dotychczasowo wykorzystywanych w armii Rosji haubic dwa S dziewiętnaście Msta S. O ile jednak dwa S dziewiętnaście Msta S był jednostką załogową, to Koalicja S W jest haubicą z bezzałogową wieżą wyposażoną w zupełnie nową armatę dwa A osiemdziesiąt osiem kaliber sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Sprzęt wyposażony został w system automatycznego ładowania amunicji, zapewniający szybkostrzelność rzędu dziesięciu, szesnastu czy nawet dwudziestu dwóch strzałów na minutę. Różne źródła podają różne wartości. dwadzieścia dwa strzały to wartość podawana przez źródła rosyjskie, więc najprawdopodobniej propagandowo przeszacowane. Wydłużona lufa ma nowatorski system chłodzenia i pięcioszczelinowy klasyczny hamulec wylotowy. Wiele szczegółów tej konstrukcji nie jest znanych. Jej zasięg przy zastosowaniu standardowej amunicji to około czterdziestu kilometrów. Średni bojowy wóz piechoty na podwoziu z trakcją gąsienicową, zdolny do przewożenia do siedmiu żołnierzy desantu, plus trzyosobowa załoga. Bazowe uzbrojenie tego wozu to bezzałogowa wieża Bumierang B M, ta sama, którą znajdziemy na B W P Bumierang dwadzieścia pięć. Jego maksymalna prędkość to osiemdziesiąt kilometrów na godzinę na lądzie i dziesięć kilometrów na godzinę na wodzie. Zgodnie z rosyjską nomenklaturą, nowy bojowy wóz piechoty Bumierang to platforma średniej kategorii wagowej. Został pierwszy raz zaprezentowany publicznie na paradzie w Moskwie dziewiątego maja dwa tysiące piętnastego roku. Wielu ekspertów od uzbrojenia porównuje elastyczność nowej platformy do amerykańskich Strykerów, co sugerowałoby, że Rosjanie planują różne zastosowania dla podwozia kołowego Bumierang. Cechą niespotykaną w dotychczasowych poradzieckich systemach jest znaczne zwiększenie ochrony załogi i przewożonego oddziału desantowego. W tym celu zastosowano między innymi rozwiązania konstrukcyjne zwiększające odporność na przykład na miny. W przeciwieństwie do wspomnianych amerykańskich Strykerów, bumerangi nie są póki co wyposażone w aktywne środki samoobrony. Bazowym uzbrojeniem tego wozu jest bezzałogowa lekka wieżyczka z armatą trzydzieści milimetrów i karabinem maszynowym siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. Pojazdem kieruje zaś trzyosobowa załoga. Może on przewozić także do ośmiu pasażerów.
O ile wspomniane wcześniej B W P Kurganiec i Bumierang to średnie wozy bojowe piechoty, to w tym przypadku mamy do czynienia z ciężką jednostką wsparcia piechoty posadowioną na identycznym podwoziu gąsienicowym co najnowszy rosyjski czołg podstawowy T czternaście Armata. Bazowe uzbrojenie to bezzałogowy moduł bojowy Erona z działkiem A P dwa A czterdzieści dwa kaliber trzydzieści milimetrów z zapasem pięciuset pocisków o zasięgu skutecznym cztery kilometry. Dodatkowym uzbrojeniem są przeciwpancerne pociski kierowane Kornet na dwóch podwójnych wyrzutniach oraz karabin maszynowy P K T M kaliber siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. Ten sam co w przypadku wymienionych wcześniej nowych B W P w armii rosyjskiej. T piętnaście rozpędza się do prędkości siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Najnowsza i zarazem największa kiedykolwiek wprowadzona do uzbrojenia Rosji rakieta balistyczna R S dwadzieścia osiem Sarmat to następca pocisków starszej generacji R trzydzieści sześć M dwa Wojewoda, znanych w nomenklaturze NATO pod nazwą S S osiemnaście Satan. Przewidywany zasięg to osiemnaście tysięcy kilometrów, masa pocisku dwieście osiem ton, wysokość trzydzieści pięć i pół metra. Jeżeli prawdą jest, że Sarmat ma zastąpić pociski Wojewoda, to mamy w tym przypadku do czynienia z nośnikiem głowic termonuklearnych typu M I R W, zawierających do dziesięciu samodzielnych pocisków o mocy osiemset kiloton trotylu każdy. Nieoficjalne doniesienia mówią o możliwości przenoszenia nawet piętnastu głowic bojowych przez jedną rakietę. W jakim stopniu te dane są wiarygodne, a w jakim to wyłącznie rosyjska propaganda, trudno w tej chwili stwierdzić. Nie zmienia to jednak faktu, iż pociski Sarmat to kolejny dowód na to, iż Rosja to obecnie lider hipersonicznego uzbrojenia. W dwa tysiące osiemnastym roku rosyjski resort obrony poinformował o wprowadzeniu do służby nowego systemu laserowego dużej mocy Pierieswiet. Przewiduje się, że zadaniem tych systemów ma być nie tyle zestrzeliwanie laserem środków bojowych przeciwnika, ile oślepianie i tym samym osłona rosyjskich pozycji pocisków międzykontynentalnych przed rozpoznaniem ze strony potencjalnego przeciwnika. Sam prezydent Rosji zapewniał, iż system ten znacząco zwiększy bezpieczeństwo kraju. Nowy system wyrzutni rakiet przeciwlotniczych średniego zasięgu, około sześćdziesiąt kilometrów. Są one w stanie przenosić aż do dwunastu odpalonych pionowo pocisków, co jest istotną zmianą w stosunku do wcześniejszych systemów S trzysta. Tam mieliśmy do czynienia z czterema pociskami. To jedna z największych broni tego typu w armii Rosji. Ich dostawy ruszyły dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Sytuacja podobna jak w przypadku czołgu T dziewięćdziesiąt M. Również w tym przypadku pierwsza generacja konstrukcji tego transportera została zaprezentowana jeszcze w ubiegłym wieku, ale pojazd okazał się przydatny na modernizację, w efekcie czego powstała nowa wersja tego pojazdu. Jego głównym uzbrojeniem jest działo trzydzieści milimetrów dwa A czterdzieści dwa wyposażone w pięćset sztuk amunicji.